Opera nazywa się Albert Herring, e, autorstwa Benjamina Brittena, jego trzecia opera i jedyna wielka i bardzo, bardzo udana, nadal śmieszna komedia. E, Kilka dni temu skończyła siedemdziesiąt pięć lat, więc e, dzieło można powiedzieć klasyczne. Jest to historia młodego Alberta, który pewnego dnia zostaje wbrew swojej woli i generalnie zainteresowaniu ogłoszony królem Maja, gdyż w wiosce zabrakło dziewcząt, które by kwalifikowały się do, do standardów moralności, jakie w niej panują. W związku z tym nasz Albert musi się wcielić w rolę króla Maja i staje się to pewnym przyczynkiem do jego wewnętrznego buntu i, i wyjścia z takiego, można powiedzieć, no, gombrowiczowskiego stanu upupienia przez społeczeństwo. I tak to też trochę opowiadamy, z pewną taką gombrowiczowską ironią, trzymając jednocześnie uniwersalizm tej komedii już siedemdziesięciopięcioletniej, a, a, a nadal e, bardzo szczerze punktującej społeczeństwo. Albert Herring jest pewnym takim hymnem do pewnego takiego buntu młodości, tak? Pewnym hymnem do miłości we wszystkich odcieniach tęczy. Jest operą o, tak jak każda prawie opera Brittena, o napięciu pomiędzy wrażliwą jednostką a, a tym, co społeczeństwo zwykle z takimi jednostkami robi. Britten uważany jest nadal dosyć niesłusznie w naszym kraju za kompozytora współczesnego. Nie jest to muzyka współczesna, ma już siedemdziesiąt pięć lat. Najwyższy czas nazywać rzeczy po imieniu. Britten jest neoklasykiem. W partyturze słyszymy bardzo wiele ech Händla, Mozarta, Purcella. Zaskoczy to widzów na pewno liryzmem oraz tym, co było bardzo współczesne w czasach Brittena, czyli pewnym takim jazzującym, swingującym feelem, z którym, z którym Britten eksperymentował w tamtych czasach. E, Więc tym wszystkim, których przeraża opera starsza od Verdiego i Pucciniego, Britten może osłodzić wejście w dwudziesty pierwszy, no ogólnie na, najpierw dwudziesty, a potem dwudziesty pierwszy wiek.